Cześć, ja być Stachu i ja być wam pokazać odcinek z gra Skyrim. Nie no tak poważnie. Cześć wszystkim, z tej strony Stachu. E, chciałbym wam oczywiście przedstawić e, jeden odcinek z gry Skyrim. Jest to gry, w które grałem, jest jak widzicie w tytule. Pokażę wam jeden dzień z życia Dovahkiina. Omówię ogólnie, co mi się w tej grze podoba, co mi się nie podoba. Spróbuję to zmieścić w kilkunastu minutach. No więc może zróbmy jakiegoś questa. Yy, ten, rozmawiaj z lodem. Lodem. Mm. Odwiedź Akademię Ziemi Twierdz, Więźniowie, dołącz do buntu Gromowładnych, odwiedź kapliczkę Azury, porozmawiaj z Neves, dołącz do Legionu. Hmm. Hmm. Tym się zajmiemy. No więc tak, gdzie to będzie, gdzie to będzie? Tu to będzie. Ło, jaki hektar. Najwyżej przejdziemy. O, ja będę naprawdę... Jeżeli ktoś by wiedział, co może być powodem takiego spadku F P S-ów, proszę mi powiedzieć, bo nawet jeżeli podczas nagrywania wcześniejszego na moim starym komputerze, znaczy no nie komputerze, na starym yy, oprogramowaniu gorszym, miałem mniejszy spadek F P S niż teraz, no to kurde, co to ma być? Jeżeli ktoś wie na ten temat, ponieważ yy, to, co napisałem na forum, jest zbyt dużo zrozumienia, o co chodzi. Ściągnąć jakieś programy, to i to, tamto. Trochę mnie to wkurzyło. No ale nic, zajmiemy się grą. Yy, to, co mi się w tym podoba. Mm, otwarty świat. Jest to po prostu... No jak widzicie, leci na ciebie dwóch kolesi. Jednemu bani, drugiego sieka. Siekłeś jednego. Gram na... O, i finishery. To jest to, co kocham po prostu w tej grze. Jak wkrótce zaraz wam pokażę. Gram na ekspert. Jest jeszcze mistrz, ale walka z... Co jest?
Ej, chwila. Ustawienia. Gra. No. Na mistrzu nie odważyłbym się grać, bo to jest dla mnie już zbyt trudne. Na ekspercie gram pierwszy raz i mogę polecić nawet ludziom, którzy pierwszy raz zaczynają grać w tą grę, że ekspert to jest prawdziwe smok. Łos ty w pytę. Roda. Przeżyła Franca.
Czas, by ludzie nauczyli się, gdzie ich miejsce.
Dawaj, dawaj, tarczą go, tarczą gnoja. Nie. Cholera. Miksturki. Kondycja. No i życie. Jak mogę, kurde, łazić bez... No bez uzdrowienia miksturek. Umrzyj wreszcie, no. Przecież to długo nie przeżyję. O, i tak się kończy właśnie walka bez przygotowania.
Zostaw odpadki, gdzie kurnasz.
Dobra. Muszę jakoś sobie dać radę z tymi lagami, bo już można dostać. O, spadki F P S-ów do jeden, dwa, piętnaście, trzynaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Czy mi się pojawiły trzy paski tego na dole? Hmm, do miasta nawet nie wchodzę, bo to już by był praktycznie koniec. No, gra jest oczywiście dosyć mocno zbugowana. Hmm, ale to mi tam nie przeszkadza. E, będzie też... E, Boże, co ja pieprzę. Jest też problem u niektórych ludzi z Esbernem. Kto to jest?
O, witaj. Nie zau... Przynajmniej tak mi się zdawało. Tak naprawdę nie wiem, co robię.
No, próbujesz... Próbujesz...
Też tak kiedyś. Widzisz, mój dziadek był czarodziejem.
Mój ojciec nie mówił mi zbyt wiele, ale znalazłem jego rzeczy na strychu, w tym laskę.
Mój ojciec nie mówił o nim zbyt wiele, ale znalazłem jego rzeczy na strychu, w tym laskę.
Oj, szykuje się kłeścik.
Potem myślałem, że też zmieniam się w czarodzieja, bo przez jakiś czas martwe rzeczy wokół mnie wracały do życia. Poszedłem nawet do akademii w Zimowej Twierdzy, ale wyśmiali mnie tam. Powiedzieli, że magia jest w lasce, a nie we mnie.
Ciota.
Nie, nie sądzę. To powinno zadziałać. Robiłem to wcześniej. Przynajmniej tak nie musisz. Na razie.
O, może dostanę jakiś fajny kostium.
Przynajmniej też tak. Na razie.
Albo nie, olewam cię. Jeszcze co mogę powiedzieć o tym, co mi się podoba w tej grze, to jest różnorodność wyposażenia questów. Przede wszystkim questów. Jest tu brud questów praktycznie na każdym jed... Przepraszam. Na każdym usranym miejscu, w każdej zasranej dziurze, na każdym śmierdzącym zadupiu można znaleźć nawet jednego głupiego questa. Nawet walka z niedźwiedziem okazuje się naprawdę cholernie trudna na poziomie ekspert. Znaczy, kiedyś tak było, teraz to mam, jak widać, mniejszą zbrojkę. Dlatego ładnie idzie. Zbieram oczywiście takie pierdoły, zawsze się przydadzą. O, właściwie też mam questa na niedźwiedzie, a konkretnie skóry. To już inna historyjka. Czy to być tu? Nie, tu nie tu. Spadek F P S-ów do dwunastu. No naprawdę, bez jaj. No, prawdopodobnie podczas robienia tego nie dojdę nawet do tego gaju, Glemordzie, czy jak to się tam nazywa. Czy ty jesteś przyjazny?
Większość moich ziomków jest w długim domu. Wróć za dnia, jeśli chcesz handlować.
Przyjazny koleś, jej. Jak fajnie. Też paszty. Widoki to też jest duży plus tej gry. Minusów też nie mogę się zbytnio doszuka-, doszukać. Jedynym takim największym, największym minusem w tej grze, jaki ja spotkałem, to jest właśnie ten bug ze Esbernem. On po prostu przestaje zwracać na jakąkolwiek uwagę, teksty lecą, jakby ich w ogóle nie było. O! Zaatakują nas kozy. Kiedyś nawet królik się do mnie wsadził. Czy tam lis, już naprawdę nie pamiętam, ale... Po prostu idę sobie, a tu nagle łoś i lisek wyskakują do mnie. Oczywiście siekłem, ale smok też wysadził się do mnie. I to było chyba właśnie na zasadzie tego samego zaklęcia. Pozdro dla kumaty, że tak. No i coś mnie goni. Chodź, chodź, no, chodź, chodź. Ładny piesek, chodź. Yeah. Nigdy nie grałem człowiekiem z tarczą, to jest moja pierwsza gra wojownikiem z tarczą. I naprawdę polecam, bardzo finishery są urozmaicone granie człowiekiem z tarczą. No, czyli jednoręczny z tarczą. Umrzyj i finisher.
O, jaki ładny. Bugi też można zauważyć przy samych finisherach, przy zwykłych użytkowych rzeczach. Jak na przykład kowalstwo. Człowiek puka w stal, a ręka jest tak wygięta, że jakby sobie wsadzał ten metalowy, rozżarzony pręt w oko. I nie żartuję. Miałem, tak właśnie to wygląda. Miałem takie sytuacje. Praktycznie mam taką sytuację cały czas. Żadnej aktualizacji, żadnych pierdół nie wgrywałem. Biegający z kozą, to moja koza jest. Koza uciekła ode mnie. Ach, jaki czas być? Jeszcze jest dawno nie oddawałem takich długich odcinków. Jaki czas być? Nawet nie patrzę teraz na monitor. O matko, chwilę. Go, I must go. My dragon needs me. Ty to tu? No nie pier... że taki hektar. No dupa tam, najwyżej to będzie odcinek opowiadający. To jest też fajne w tej grze. Nie tak w Skyrim. Podejdziesz do krzaczka, zbierasz owoce, owoce tam nadal są. Stoi tam jakieś... Czy tam się naparzają trolle? Zapiszę i podejdę bliżej, może zobaczę, jak się nawalają. Okres godowy czy jak? Ten po lewej w lewym narożniku naparza, oba mnie zaczęli naparzać we dwóch. A! Mamo, nie. Spróbuj, kolego, nie ma co nawet próbować. Kiedyś też na przykład walka z trollem była tak trudna, że potrzeba było złożonej taktyki przy pomocy zaklęć, łuku i wsparcia bojowego dwóch ludzi z obok. To samemu bym nie dał rady nawet z takim zwykłym, a teraz to już jest naprawdę light. To piękno takiego R P G. Gdy w grach R P G od samego zera praktycznie stajesz się takim koksem, że nie podskoczy ci nawet dwadzieścia razy większy koleś z levelem plus trzysta. Tak szczerze, co ja pieprzę? Zombibę sobie panowie urządzili.
Skóra jelenia przyda się. Okej, patatajam dalej. Tak na pewno za tym odcinkiem nie dojdę. Mm. O tych zaletach i wadach niezbyt tu powiedziałem. Wymieniłem ogólnie tylko to, co sam zauważyłem w tego razu, tego czasu gry. Oczywiście odnośnie jeszcze do tych F P S-ów, grając normalnie na najwyższym, najwyższych wymaganiach, yy, nie mam żadnych problemów z zacinaniem się gry, nic, po prostu chodzi płynnie jak Mario na komputerze z dwugigowym ramem. Ale inne gry, nie będę już wspominał tytułów, ale jest jedna gra, która mnie przyprawia naprawdę o nerwy. O, i nawiązanie do widoków. Czy to nie jest piękne? Chociaż mgła. Chociaż mgła, to zajebiście to wygląda. I chociaż moje osiemnaście F P S-ów. Musiałem oczywiście na rzecz nagrania zmniejszyć trochę grafikę, żeby mój sprzęt mógł to jakokolwiek znieść. Żeby nie było, kurde, F P S pięć, cztery, pięć, pięć, cztery. No dobra, może tak nie jest, ale trochę mniejsze są niż standard. Dobra, może to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, piszcie co chcecie w komentarzach, jak chcecie. Nara.